Nowoczesna praca. Obecnie można powiedzieć, że mamy kilka rodzajów pracy. Pierwsza z nich to praca na etacie, taka stacjonarna, to znaczy tradycyjny model. Każdego dnia rano trzeba wstać i pójść w określone miejsce, aby tam przez kilka godzin pracować, a potem wrócić do miejsca zamieszkania. I tak przez niemalże cały rok. Drugi rodzaj pracy to praca zdalna, czyli wykonywana w podobny sposób, ale z domu bez konieczności wychodzenia do biura czy innego wyznaczonego przez pracodawcę miejsca. Trzeci rodzaj pracy to praca, czyli działanie. Niewykonywane na czyjeś polecenie, ale ze względu na to, że się to działanie zaplanowało. Czasem to może być nawet zestaw różnego rodzaju prac, które mają na celu przyniesienie określonego wcześniej rezultatu. Dwa pierwsze rodzaje prac wiążą się z tym, że najczęściej ich wykonywanie jest jednorazowe i też jednorazowo płatne, przez stawki godzinowe, dniówki, tygodniówki, a nawet wynagrodzenie miesięczne. Mimo że każdego dnia powtarza się podobne czynności, to praca wykonywana wczoraj nie przynosi zysków jutro, ani nigdy więcej, tylko ten jeden jedyny raz. W przypadku pracy traktowanej jako działanie, do pracy można zaliczyć myślenie nad biznesem, projektowanie go, ale także i późniejsze jego wdrażanie. Ten rodzaj pracy jest niezwykle cenny, dlatego że w tym przypadku każdorazowo wykonana praca podlega jakby kumulacji. To znaczy, działanie wykonane dziś mogą zapewnić zyski dziś, ale także jutro, za tydzień, a nawet za kilka lat. Doskonałym przykładem może być opatentowanie wynalazku, a potem czerpanie zysków z każdej wyprodukowanej sztuki. Na tej samej zasadzie działa zarabianie na prawach autorskich, to znaczy jeśli napiszesz książkę raz, wówczas możesz ją sprzedawać wiele razy i to w różnych wersjach.